Dzień pod tytułem Nowe gadżety państwa Kruszewskich. Jędruś właśnie odebrał przesyłkę. Co to jest, kochanie?
To będzie siewnik do koniczynki na winnicy między winogronami. Bo się okazało, że tam są takie małe nasionka, że jest specjalna technologia, jakoś tak się robi, żeby ją odpowiednio osadzić, ale nikt tutaj tego nie umie już we wsi, więc trzeba było zakupić takie urządzenie.
Okej. Aha. Słuchajcie, co to? Co ten pan wymyślił? Siewnik. Słuchajcie.
Zobacz.
No, pokaż.
Znasz?
Wow. Awokado.
No.
Obok naszego sztucznego kwiatka, który wzięliśmy ze śmietnika pod blokiem, rośnie awokado. <laughs> Doniczka nasza. <laughs> Nie, nikt takich doniczek. O. Kochani, dzisiaj jest Boże Ciało. Nie wiem, czy wy obchodzicie, ja z Jędrkiem, no,
My obchodzimy nasze własne Boże Ciała.
my nie obchodzimy aż tak. Nie.
Ja obchodzę Madzi, a ona moje.
Nasza religijność jest bardziej duchowością niż religijnością, ale o tym nie jest ten film. Wczoraj mój syn powiedział, że nasz taras wygląda jak cygańska chata i trochę w tym jest, bo Jędrek ze względu na to, że robi ten remont tej stajenki, to wszystkie graty powyciągał na taras i to teraz wygląda jak naprawdę. <laughs> No, wygląda jak wygląda, kredensik się prezentuje, ale chciałam wam coś powiedzieć. Wczoraj przyjechaliśmy tutaj z takimi różnymi nastrojami, jeszcze w takim miejskim, no w takim miejskim zgiełku, naszym miejskim, z miejskimi troskami, pośpiechem, stresem i wnieśliśmy to. Podróż była taka se. I przyjechaliśmy tutaj i dzisiaj rano po prostu wdrapaliśmy się na tamten hamak, co wam pokazałam. Poczekajcie, mało, mało. Tak wyglądają już lipki, które tak rozkwitły w zieleni, po prostu nurza się całe podwórko. A to myszojeleń, proszę państwa. Dobra, muszę, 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 bo inaczej się uduszę. Nie wiem, czy wy też tu widzicie to zwierzę. Ja już kiedyś je pokazywałam. To jest nasza papuga kakadu. Tam ma nawet oczko, które jej zrobiłam z pierścionka. Oczywiście Jędrek, robiąc cały porządek, znowu mi przywalił. Niestety. Ojoj, co tu się wydarzyło? Poczekajcie jeszcze chwilkę. Och, myszojeleń. Miał jeszcze koraliki, ale koraliki się chyba rozdarły. No jakoś musimy z tym się uporać. Zrobimy następne koraliki. Tu jest nasz inny myszojeleń. Tu jest już prawie No już całkowicie otynkowana, jeszcze tylko wymiana dachu, który po prostu u nas, no wiadomo, eternit. Okej, więc to jest tak, <laughs> relacja z podwórka, co tu się zmieniło, ale pokażę Wam coś jeszcze super, super fajnego. Nim przejdziemy do winnicy, pokażę Wam, ojej, to już nawet nie pachnie moimi krówkami, które stały tam. Maleństwa. Gdzie one są?
Tutaj są czyżyki, a tu jaskółka.
Okej. Tu, a nie rudziki?
Rudziki, mówię.
Tam mamy jednych lokatorów.
Nie mija, tu, zobacz, masz nawet fotę.
Nie, ale tu jest gniazdko.
Nie, możesz wejść puste.
A, okej.
Tutaj wejdź na to, ale nie słychać ich, może już wyleciały.
Uwaga, może się nie
Nie.
Podasz mi? Okej, Jędrek tutaj. O! Dzisiaj mam świąteczny outlook.
Chyba już mogły wylecieć przez tydzień.
Pokaż. Nie ma. Jest chyba puściutko.
Super, poleciały.
Pióreczko tylko zostały.
A jaskółka, pani jaskółka?
A jaskółka?
Ona wysiaduje dopiero na jajce. Też.
To nie, to tam nie możemy. Jeżeli jaskółka wysiaduje, to...
No nie ma jej. Poleciała jeść.
Zobaczcie, możemy zobaczyć, czy pojawi się. Dobra, chyba też nie ma. Słuchajcie, więc tak to wygląda teraz. Wielkie porządki, wielkie porządki się tutaj dzieją. Wióry, tysiące wiór i szelka razem z nimi.
Nie w błoto. <laughs> Dobra. Ona uwielbia.
Mój czysty pies, wczoraj myty, polerowany. No i oczywiście zabawka Jędrka pod tytułem kopareczka i wywroteczka.
Wczoraj był miejski, dzisiaj jest.
<laughs> Co to za historia? Nie, Szelko! Jezu, w domu taka czysta woda źródełkowa.
Shelly. O.
Dobra. Dobra, pauza, pauza, tak, tak, tak. Ta, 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 ta. Orzech starszeje się po włosku.
Kurczę, mieli tam szambo wylewa, mieli wybrać w tygodniu i przyjechali.
Dobra, poczekaj za.